Więc moi drodzy, zdążyliśmy sobie troszkę powiedzieć ostatnio o Ewangelii Dzieciństwa, w tym takim początku czy wstępie, który daje tutaj Łukasz, podobnie jak Mateusz w dwóch pierwszych rozdziałach. Mówiliśmy sobie, że to, no właśnie, tak patrząc historycznie, jeśli chodzi o powstawanie Ewangelii, to prawdopodobnie to była ta najpóźniej powstała właśnie część i tradycji, i Ewangelii. Pozostałe Ewangelie zaczynają się od działalności Jana Chrzciciela, co Łukasz ma tutaj w rozdziale trzecim. Troszkę pewnie to było związane z tym, w sensie jak Łukasz już się zdecydował, żeby tę Ewangelię Dzieciństwa jednak tutaj umieścić, zawrzeć, że troszkę podobnie jak ten Janowy prolog, on tam pewne takie istotne określenia Jezusa, no właśnie już tak naprawdę zawarł w tych dwóch pierwszych rozdziałach, to się gdzieś tam przewija.